Shipchata. Tu jesteś. Baby. Twitchu pokażę, teraz masz już. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witamy się. Znaczy mam nadzieję, że się witamy. Wytrzeźwiałem po Sylwestrze. Siemko pisze, tak? No bo ja to od świąt praktycznie alkoholu w ustach nie miałem, niestety. O, święto się kończy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To może już nie będziemy tutaj po pijanemu się budzić.
How about it, Eivor the Wanderer? Part with a queen's ransom and live on in immortal song?
Pewnie. Nie dam ci ani grosza.
From beyond the whale roads, from history unknown, did the Norse take...
Rozśpiewane, dobrze. My wracamy. Za co głównie można dostać bana? Nie, to jestem w stanie odczytać. Nie ma shadow ban. Oj, o bana nie jest wcale tak łatwo. Jaki tytuł ekskluzywny? A, Nightbota, pozór. Właśnie, a co z Nightbotem? Dlaczego on dalej się do nas nie melduje? Chyba sam siebie zbanował w końcu. Dziury się wykorzystuje zawsze i wszędzie. O, a może się okaże, że to w sumie nie ma się co my... Aha. Nie no, świetnie to rozegrałem, świetnie. Komuś dom spaliłem, wystarczyło tu spojrzeć z drugiej strony. Co to za kamień? Masz opal? Mam nadzieję, że nikogo nie zainteresowała ta nasza rozruba tutaj.
Whatever you have suffered, it was not at my hands. Your first.
I cyk. Goliat? Co jest?
Bow! Why won't you bow to your king?
99 znaków na mych plecach to pamięć o 99, którzy zginęli, 99 poganach, których sam pozbawię życia.
Bone and sinew, tooth and nail.
Chwała Bogu, okej.
People splinter apart like dead branches.
Czyli co, ktoś chce nas tu pozbawić życia, wygląda na to. Właśnie jestem w połowie Brickleberry. O kurczę, ale zazdroszczę. Dobrze, będziemy mieli łapki. Ło! Jaki strzał!
How could you? You've gone too far this time, wife.
A to żonka! No pięknie. Nie wiem, co to zepsuje, ale coś zepsuje. W Cyberpunku to jest takie jakby, nie wiem, z góry narzucone, okej, teraz dostaniesz hita, mimo że stoisz 3 metry od przeciwnika, nie jest w stanie ci sięgnąć ręką. No proszę. Nie powinniście być małżeństwem? Może powinni. Pojawi się problem. Cyk i po dachóweczce. Ogień, ogień, coś pięknego.
You're hurt. Hold on, I'll carry you.
Ciekawe, czy moglibyśmy ją spalić na przykład i w ten sposób zakończyć misję. Nie to, żeby mnie to kusiło, tak? Tylko zastanawia mnie różne wyjścia, różne ścieżki, tak? Nie nam to oceniać, ale zobaczmy, co powie na to.
There's little of love in your dealings. Is there no way you could leave her?
Leave her? And have her think she's won? Never!
To jest... Na to liczyłem właśnie, tak? Jak się rzucili wszyscy na nas.
Let's hit the bastards!
Kamieniami.
Come and browse our treasures!
Mały czarny rynek. No, to było idealne, tak? Dobra, chyba nasi się pojawili w okolicy, bo widzę, że jeden leży.
Spirits! <laughs> We will see about that.
Spiryty, gdzie jesteście? Nie ma to jak siedzieć w związku, tylko żeby nie udowodnić, że druga strona miała rację, tak? Znaczy, GreedFall jest świetny, o ile ktoś nie boi się drzazg w rękach, tak? Tak drewniany. Ale pomijając to, że jest drewniany, no to jest świetny, <laughs> tak? To też jakiś easter egg? Mapa, domek na drzewie. W South Sexie. Te krainy są naprawdę piękne. No dobra, to zobaczymy chwilę walkę na dwa sztylety. Tak jak jakieś sushi byśmy tu przygotowywali, czy coś. Będzie miło. Co to jest? Kamilu, dziękuję. Zacząłem oglądać od Detroit i do tej pory oglądam cię z przyjemnością. Chyba widziałem ten komentarz gdzieś wyżej też. O, tak, tak, tak. Twój głos jest najlepszy. Czekam na więcej.
That's the last time I go chasing rabbits, especially white ones. Now, just a little rest, and I'll be ready for more adventures.
No proszę, czyżby Alicja w Krainie Czarów? Kolejny easter egg.
Anything else?
Why are you selling a mold?
Dobra, bierzemy wszystko. <laughs> Ładnie mu ręka odleciała. Inwestowanie w karmę, to zaraz powiem, co ma w składzie. Zaraz powiem, już wracam. A jakaś zniżka dla stałego klienta?
All right.
Wow, nie, to miało nam się przydać. O, chodźcie przy tu. O, znowu nas smrodzą.
Need to be careful here.
Lord made me, and the Lord made thee, and the Lord made ox and barn.
Znowu Bart? Ale mamy pięknie.
Give me a hand with this!
Szczególnie po tym, co mieliśmy. Panowie, spokojnie. Zawsze jak się pojawia wątek Lary, to zawsze pierwsze co to ma skojarzenia, te ostrze, które mogą dotknąć ręce nieskazitelnie czyste, dusza nieskazitelnie czysta, kogoś o niezwykle dobrym charakterze. Cyk, Lara, która chwilę wcześniej wybiła setki tam najemników. Nie ma lepszej osoby na świecie, czy czystszej osoby na świecie. Wróciłem. No. Kamienie! No proszę! Anglia! No jak to bez tych kamiennych kręgów miałoby się to odbyć?
This time, I am going to do it. This time.
Chcesz się bić, czy co? Widzę kamienie w oddali. W skład, już mówię, bo tu widzę, że znawcy. <laughs> W składzie, skład nie jest jakiś... Aha, tylko skład nie jest po polsku.
Mamy tu jakąś angielską wersję? 94% bifa. Karot 2%. Ser bez laktozy 2%. Minerały 1,5%. Salmon oil 0,5%. No, tak dalej, tak dalej. To widzę, Twitcha obserwują. Ostrość. Takie coś wcina. Cats Fine Food. Bio beef. Czy jakoś tak. O, będzie łatwiej.
A lynx. And he does not like visitors.
Oj, no. To jest anty-auto-aim. Błagam cię, nie wyjeżdżaj tak o niej, bo inaczej Kenrick będzie jedynym człowiekiem w wiosce, który nie ma jeszcze żony. Nie rób mi tego, proszę, Etelinda. O! Najgorzej. Więc doszedłem w końcu do karmy, która jej nie szkodzi, tylko dlaczego jest to najdroższa z najdroższych? <laughs> Chyba że to taki urok Fimki, że po prostu chce coś takiego jeść, bo inaczej się będzie drapać, tak? I to wymusza. Trochę problemem, tak? No bo suche są jednak tańsze i tak na przykład na wyjazd, no to łatwiej też to ogarnąć. Zasypie się michy suchej karmy i cześć. Słodkie opakowanie. <laughs> Tylko czekać na degustację. Nie no, ale zapach, wszystko jest takie, że w czasach kryzysu ja będę to wcinał, tak, nie? Najgorsza misja. Szczególnie, że zmienia się tempo, a później jeszcze nami buja.
Be kissing a flagstone soon.
O, koń... A co?
I feel cold fingers spreading through me. This is poisoned ale.
O!
Feels like Jormungandr is turning in my stomach.
To nas ten gość zatruł! No, napijmy się jeszcze. Ciekawe, czy dalej zatrute. No, tego twórcy nie przewidzieli, że ktoś będzie chciał pić dalej. Czyli może jednak... <laughs> Jakie ssanie. Na cheatach trochę. Czy będzie odcinek z Asasyna? Co tu jest? Biały wilk? A nie, to ta. Koteł. No. O, ty też? Co się stało z tymi zwierzętami? Bo co, bo trochę alkoholu wypiliśmy, to od razu już jelenie nas atakują? O, to wygląda jak zagadka. No, nie było tak źle. O, a to koń. A ciekawe, jakby spadł z konia, jakby się to zakończyło. Wow, ale z zaskoczenia nas wziął. Było dobrze. Rzucę jeszcze raz. Idealnie. Cyk. O, no świetnie. Tyle. Koronera przysłali, czy jak?
Udanego wesela? Nie, nie, list.
I found a letter from Ethelinde. Seems she didn't think much of you. You were far from her first choice.
Oh, I know. She's made no secret of that. But now they're dead, and I'm not. So tra-la-la.
Najlepsze jest to, że on o tym wiedział, że ona go nie chce, ale no strzała to strzała. Uuu, jeden wielki kamień, przeczuwam problemy, tak?
Father, why do men yell at one another when they have drunk too much?
Ile? O kurcze. Dobra, to nie może tak być, bo się za bardzo bóję. Ale zobaczmy, co się stanie, jak tak chamsko te ciężkie kamienie na sobie ułożymy. Czy one polecą? Jeszcze się okaże, że to zadziała. No dlaczego to się jeszcze nie rozwaliło? To nie może tak być. Będzie mnie męczyło. Jaka budowla. No, tak paskudnej to my jeszcze nie mieliśmy do tej pory. Ale jak to mówią, prowizorka najlepiej działa, czy jakoś tak? A tu też nie ma tego, jak położyć, tak. No, chciałbym, żeby to zadziałało, byłoby śmiesznie przynajmniej. Podnieś. O. To jest jeszcze brzydsze niż to przed chwilą. Tylko to się tak majta wszystko. A może? Oj, leżał. Po co ja go brałem do ręki? Nie, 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 tak. Samba. To chyba woła. Ło kurcze. Jak na to położyć, żeby nie padło? Nie, kamienie, trzymajcie się jeszcze, że ten wiatr musi tak stresować. Musimy przyłożyć, żeby bałwanek wyszedł, tak. Buli. <laughs> Jęga dla ubogich. O kurcze, najgorsze kamienie chyba, jakie do tej pory ułożyliśmy. <laughs> O ja, ale one tutaj latały, zresztą dalej na tym wietrze. Nie, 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 nie tykaj ich, Eivor. Miała być gra o zabijaniu. No zabijamy czas, tak? O kurcze, no podobało mi się to. <laughs> No tak brzydkich kamieni to jeszcze nie było. Szczególnie podoba mi się ta między tym, ten środek jest idealny. No jeszcze przy kamienie ever. Chyba lepsze, ale ten środek wyszedł idealnie. To prawie, że nie ma prawa działać, ale działa. A gdzie tu takie, o, przed nami, co to tak ułożyć kamienie jeden na drugim na płasko? Zero wyzwania, albo tu ostatni tylko w pionie. To jest coś takiego zobaczyć, to tak dzieło sztuki. No to co to tam było to? Chwila i po zabawie, tak?
Zachęcające widoki. To w ogóle jakiś taki smok czy coś. Ja bym chętnie grzyby. Nie wiem dlaczego grzyby są świetne. Piękne kamyczki, co ja mówię. A dziękuję, dziękuję, doceniam. Brzydki, ale działa, no. Lecimy w stronę tutaj tego ptoka. Tak, widzisz grzyby gdzieś? <laughs> Zakrztusiła się, czy jak? Oj, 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 oj. Oj, gdzie to aż tak ciągnie się tym olejem? To może tak zróbmy. Wypalmy najpierw diaboła, a później tam wbijemy. O, trochę gorzej. Już rozumiem. Co ona dzisiaj tak szaleje? Chyba mamy strzałę od tego przypalić i... No, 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 bez przesady. Bez przesady z tym ogniem. I teraz czekamy. Co tam się dzieje? To zgadza, czy to ma teksturę? No tamten ogień chyba był problem. To jeszcze płonie? A. Serio? To jeszcze? Co tu przeszło? Co ona chyba nie może przemnożyć punktów. Każdy topór... Aha, moment! Każdy punkt obrażeń zadanych przeciwnikowi To chyba w drugą... O kurczę! Nie, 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 nie. To tak nie może być. No to jest ściema, bo już widać, na co ona się nastawia, tak? A my nie możemy w żaden sposób wybronić tych toporów. Co to za wredny układ gry? Przecież ona typowo idzie, żeby się wyleczyć. Dałby się jej odzyskać honor? Nie. Dobrego wolnego życzę. Dobrego wolnego z okazji Trzech Króli. Kacpra, Melchiora i Baltazara. Cześć.
Would a soul in these lands pay heed to a man who wanders this world without a clan?
Wbijamy na górę. Chociaż nie, misja może jest niżej.
A song I will sing, hey, you, my eyes and soul do not deceive me. You are the wolf-kissed, are you not? Come, come.
Uwielbiam misje z bardami, bo zazwyczaj misje z bardami są bardzo fajne. Zresztą zawsze jak mam bardów na myśli, to mi się kojarzy pierwsza odsłona Black and White, jak gdzieś tam śpiewali sobie na plaży. Niewiele już z Black and White pamiętam, ale ten śpiew bardów jak najbardziej. A, było pytanie, co myślę o szczepieniu. Taki niebezpieczny temat.
For my brother!
Powiem tak, nie znam się na tym zupełnie.
Die!
Obserwuję, ale nie mam zdania, czy na nie, czy na tak.
Obserwuję, tak? Nie jestem w grupie, nawet w tej grupie celebrytów nadającej się do szczepień. Więc jako tako tak pozostaje obserwacja. Może piguła nam tu wskoczy, powie, jak to wygląda. Z perspektywy służby zdrowia, nie jak to się nazywało, to już teraz nie jest służba zdrowia. A, to też poprawi, jak do nas przyjdzie. Jedyne, co muszę przyznać, to tak mnie naszło, odchodząc od polityki, tak? Nie wiem, czy ta cała akcja, bo gdzie nie wejdę, to cały czas te szczepionki celebrytów mi się wyświetlają i tak dalej. Jeżeli to było zaplanowane, to naprawdę majstersztyk, tak? Bo ogólnie społecznie mieliśmy dużą niechęć do tego tematu, czy mamy niechęć, tak? No, takie nieufność i tak dalej. Ale myślę, że ogólnie, to nie tylko w naszym kraju, ale ogólnie wywołanie czegoś takiego, że o, ci ludzie gdzieś tam wyżej potajemnie kombinują, żeby dostać szybciej i tak dalej, i tak dalej. No to buduje takie poczucie, że kurczę, że może to nie jest takie złe, może jednak trzeba by było, tak? Więc może to było zaplanowana akcja, tak? Bo to aż się prosi o coś takiego. Tego nie, inaczej, tego nie szło lepiej rozegrać, żeby ludzi zachęcić do szczepienia, tak? W ten sposób, bo jakby wzięli akcję, że o, zapraszamy celebrytów i oni pokazują, zobaczcie, zaszczepienie się, no to by było, o, ile ci dali, ile ci dali, tak? Sprzedał się i tego typu rzeczy. A w ten sposób, no kurczę. Ale zakończąc temat, takie przemyślenia mnie naszło ostatnio. Właśnie, bo ja zawsze przekręcam tytuł, sprawdzę teraz, bo przyznam, że za to ja jestem w połowie, to co opowiadałem ostatnio. Nie ma jak rodzina, coś takiego? Na Netflixie, tak, nie ma jak rodzina. I przyznam, że pierwszy sezon, pierwsze odcinki, pierwsze 5 odcinków pierwszego sezonu to były takie, no spoko, no się oglądało, bo się oglądało, że całkiem fajne i tak dalej, ale teraz jak drugi sezon wszedł, już jestem w połowie drugiego sezonu, to tam też pięknie jadą po bandzie, tak. I to mam wrażenie, że przez to, że to są tam lata 80., no to tak trochę te swoje żarty,
You killed him! Die!
takie powiedzmy i rasistowskie i tego typu tematy, no to tak łatwo im przechodzą, no bo przypisują to tamtym czasom, że wtedy tak było, wtedy tak było, tak? I sporo takich czarnych żarcików, czarnego humoru się kryje za tym, nie tylko jeżeli chodzi o rasizm, ale tam jakieś polio i tak dalej, bezdomni, inwalidzi.
Może nie lecą tak ostro po tych tematach jak Brickleberry, ale no, dla kogoś, kto lubi taki ciemniejszy humor, to myślę, że też serial godny polecenia. Tak mówię, bo sam szukałem długo i w końcu znalazłem. Family Guy, no, u mnie kuzyn był fanem wielkim Family Guy'a. Musiałbym może spróbować. Chociaż słyszałem, że w którymś momencie o, mamy 3 sztaby Wolframu. Będziemy mogli coś sobie ulepszyć na maksa. Słyszałem, że Family Guy w którymś momencie też się stał taki bardziej poprawny, tak? Ja to jestem z tych, co się wychowali mocno na South Parku. I to tym pierwszym pełnometrażowym i tych starych. Zastanawiam mnie, jak poziom teraz, bo dawno nie miałem okazji widzieć. Czy wiem, jak zrobić apkę na telefon? Niestety nie. Brata mam od tego, od różnych apek, nie apek. Mi trochę daleko do tego, chociaż jak byłem na studiach, to w sumie robiłem apkę na telefon w ramach zaliczenia, tak. Do obsługi automatów vendingowych, ale to tyle. Ile komentarzy o tym pojawiło się na przestrzeni całej serii? To będzie pierwszego odcinka. Aha. Oj. Rozumiem, o jaki komentarz chodzi z Judy. Zresztą w ogóle tam niektóre komentarze... Zastanawiam mnie, skąd to się bierze, że tak wiele osób jest chętnych, żeby zobaczyć coś, co już wie, tak? I na przykład jest, jedź na wysypisko, to zobaczysz to i to. I przez 20 odcinków jedź na wysypisko, jedź na wysypisko, jedź na wysypisko. No pojedzie się w końcu. Ale to tak zawsze mnie zastanawia. No chyba, że te osoby interesuje najbardziej reakcja na to, że o, co się stanie, jak zobaczysz to, co tam jest na wysypisku. Co z Mimką? Nie no, akurat Mimka to jest zdrowa, tak jak już dawno nie była zdrowa. Nic nie wygryziona, nic nie wydrapana. Je za dwa koty. Ostatnio się zdziwiłem, szła na rekord i zjadła prawie porcję. Ona ma 3 kg, a zjadła porcję jak dla kota na 10 kg. Tylko kombinuję, bo przerzuciła się na nową karmę. I w sumie ta nowa karma jej tam dobrze robi. Ale powoli dochodzę do sytuacji, w której to jej koszt jedzenia będzie przewyższał mój. Bo jak sobie policzyłem, to na takiej biosaszetkach, na tej jej biosaszetkach biowołowiny, to moment, to ona w tej chwili zjada 4 saszetki dziennie. 4 saszetki dziennie, a 24 saszetki kosztują 104 zł ze zniżką. Czyli w 6 dni przejada 104 zł. Nie to, żebym jej żałował. Tak? Ale to wychodzi na to, że w miesiąc to za 500 sobie. To za 500 też by można było... Za 100 zł można przeżyć na czokoszokach, tak? Nie najada się? Nie, no teraz to wcina jak szalona.
Nie czuję fit presji, tak. No na pewno nie ma postanowień noworocznych. Czy wydaje mi się, że po prostu ta karma jej zaczęła mocno smakować, a to, co jej wcześniej szkodziło, i to też... Ja zawsze myślałem, że jak wyjeżdżałem, to ona to tak mocniej zaczynała się drapać i wygryzać, przez to, że tęskni, tak? Tak sobie to tłumaczyłem. Ostatnio się zastanawiałem nad taką wizją, jak dochodzi kryzys, taka powiedzmy Wenezuela, chociaż nie wiem, czy oni mieli sklepy zoologiczne, ale w którym momencie ludzie się przestawiają z wizji, że dobra, na półkach w sklepach spożywczych nic już nie ma, rzucamy się na zoologiczne, tak? I te paszteciki różne dla kota, psa wybierają, wykupują, bo taki kryzys idzie, tak? W którym momencie to się pojawia? Czasem te karmy mają lepszy skład niż... No nie, no to ja myślę, że tak jak my na studiach wcinaliśmy ten pasztet MOM, tak, żeby nie mówić żadnych firm, no to kurczę, to te pasztety to tam leciało wszystko, a tutaj to tylko z mięsa nadającego się do spożycia przez ludzi, tak, jeszcze bio, eko i tak dalej, no więc no. Ale cóż, no jak dzięki temu jest zdrowa, no to lepiej tak, niż te pieniądze szłyby na weterynarza.